Widziałem odcinka,
Ja też stawiam granicę do tej transmisji na żywo od teraz. Chciałbym, żebyście wreszcie skończyli o tym, jakby to powiedzieć, żebyście wreszcie skończyli o tym, że ja próbowałem miodu z ucha. Czas, by skończyć z tym trochę, bo to już jest przegięcie. Czas zakończyć już tą erę fałszu i o tym, że ja wyssałem, czy tam wsadziłem palec do ucha i se spróbowałem. No Boże, jak to brzmi w ogóle irracjonalnie, no. Czas skończyć z tym, że miód z ucha był testowany. I koniec!
Świetnie.
Odziedziczyłeś po dziadku talent do tuszowania prawdy.
Może kiedyś się nauczę.
To odpowiedz na to, co to jest.
Nawet mój chłop, co on znowu miód z uszu. Nie no, słuchajcie. Słuchajcie, bo to już przegina. Ja nie wp***am miodu z uszu. Proszę skończyć te propagandowe teksty. Ja nie wp***am miodu z uszu. Przestańcie szydzić propagandę, że ja miód z uszu. Nie miodu z uszu. Tylko raz kiedyś se spróbowałem, <laughs> ale nie, że se wziąłem na kanapkę czy coś, tylko
Ja.
co to jest? A i nie, że to zjadłem normalnie taki miód z ucha, tylko tak palce były. <laughs> Dobra, nieważne. Po co ja w ogóle mówię o tych rzeczach? To będzie tylko eskalować konflikt.
No ale... Nie, no to jest jak u mnie miód z ucha, to jest afera jak u tego Bruce'a ze świnią. Miód z ucha to jest afera wagi państwowej <laughs> Kerlowej.
Odpowiadać takim gadom. Zamknij gierkę.
Dobrze, dobrze, przepraszam.
A dobry był chociaż. PG, dobra, powiem prawdę o miodzie. Kiedyś jakoś mnie ciekawi... <laughs> Kurwa, nie mogę tego mówić na poważnie. To kurwa nie da się. Ja no nie mogę tego powiedzieć, kurwa, tego się nie da powiedzieć poważnie. Kiedyś se dla beki... Dobra, nieważne, ja nie mogę to powiedzieć po prostu. Kiedyś se włożyłem palca do ucha. <laughs> Tak dla beki. Ale to było świeże, umyte ucho i se włożyłem palca do ucha. Że tak o. <laughs> Jak to brzmi w ogóle. A 30-latek o 21:32 siedzi i tłumaczy ludziom w internecie, że se włożył palec do ucha, a 550 osób siedzi zaszokowanych tego słucha.
My żyjemy w symulacji po prostu. 500 osób siedzi i słucha o tym, że sobie włożyłem palca do ucha. Czaisz? Nie no, niemożliwe po prostu. Jasne, świeżo umyte dla beki i co dalej? Nie no, kiedyś byłem ciekawy, jaki... Nie no, nie jaki smak, ale jak ogólnie, co to jest, wiesz... <laughs> Dobra, nieważne. Kurwa, posmarkałem się, nie mogę. Nie, posmarkałem się, nie mogę. Nie mogę, kurwa, o tym mówić, bo to jest tak, kurwa, uwłaczająca sytuacja. Dobra, mówię prostą piłę. Kiedyś byłem ciekawy, nie byłem ciekawy, jak smakuje miód z ucha, ale kiedyś chciałem sprawdzić, czy to ma smak, <laughs> czy nie. No. Dobra, no włożyłem kiedyś palec do ucha i se tak o. <laughs> Ja to się dzieje. Boże, kochany. Nie no. Byłem po prostu ciekawy, czy miód z ucha ma smak i se kiedyś włożyłem palec do ucha i se tak liznąłem i tyle, no. <laughs> I nie ma o czym gadać więcej. Ale nie, że ja mi smakuje miód z ucha i go na palec daję i go jem jak miód prawdziwy, czy jak Nutellę, to nie. Już zamykamy, już zmiana temat, już nie rozmawiajmy. I co ma?
Na jeden.
Kwaśny jest taki niedobry. W jakim wieku to zrobiłeś?
Ja stworzyłem.
A jakoś z parę lat temu, z 5-6 to miałem z 25 lat, tak chciałem sprawdzić miód, jaki jest, nie? Z ucha.
Go stworzyłem.